Znacie tą grę, prawda? Tak, wracam do niej. No i jest update Stand in line for huge. Ja dosłownie weszłem na update. Dużo postałem, tak z 20 chyba tego i dropnąłem. Dałem sobie tych całych royalty overloada. Huge Huntera mam Pizza Hoverboarda, mam Force Field Bucha. Trochę kupowałem też Daycare'a, więc Jezu, jakiego Daycare'a? Forever Packa trochę kupiłem. Ja pierdzielę, ciągle nie wiem, dobra. Czekajcie, ile to. Ja pierdzielę, 900 koła, ludzie to ode mnie kupywali po 15 milionów XD. Dobra, ale nie na tym się wzbogaciłem, bo tylko zdobyłem 15 milionów, więc sobie tak naprawdę kupiłem tą budkę. I to tyle, bo po prostu mi się podoba i tyle. A resztę nie zaoszczędziłem, tylko też na coś wydałem, bo pewnie na chyba potki jakieś, a nie, na uwiększenie mojego ekwipunku. Jezu, tego gówna. Zakładanie petów po prostu. Dobra. Mamy daycare. Trzeba odebrać. 80 koła, nie? No to dobra, dobra. 20 wezmę tym razem. No. No, 30 daycare, dobra. Exclusive daycare. No i mamy tutaj jeszcze moje trzy huge. Kupowałem najtańsze, bo po co mieć drogie, skoro jakby nie ma sensu, nie? Więc no. Dobra, ile to kosztuje? 25 milionów. O ja pierdzielę. A Robuxów chyba 400, więc. Oczywiście pay to win musiało wlecieć, pay to win musiało wlecieć, widzowie. Dobra. Ciekawe, dużo ma tego. No. Dobra, sprawa jest taka, że no czekam na kolejny update i nie chciałbym już tego eventu, bo mega głupi event, mega strasznie głupi event. Siedzę tam już 130 razy, byłem na tym końcowym, mega głupi event, nie? Okej, no niech może być, ale jak będzie part 2 tego, to ja się załamię, ja. No dosłownie, ja bym dodał już nowe worldy, bo ja mam strasznie dużo tych i to jest max. Więc chcę mieć już rebirtha kolejnego, co nie? Ale dobra. Widzowie, sprawa jest taka, że no nie bez powodu jesteśmy tutaj, ale no tak. Musimy przetestować ten event, w sensie dla was przetestuję go. Tak jak mówiłem, nie, ja już tam byłam. To jest po prostu taki event, że stoicie w linii i możecie cutować, czyli ucinać ludzi z kolejki, jakby. Czekajcie, o. No i ja mam teraz autocuta, ale no wyłączę sobie go. No i mamy takie upgrade'y. No ja mam praktycznie już wszystkie upgrade'y na maksa. Będę skipnę go raz.
Nie, żartuję. Dobra. <clears throat> Bo ma autocuta, rozumiesz? Dobra, no. Widzę, że trochę przełożyli jakby te send self to egg i send server to egg, bo tutaj było wtedy, ale dobra, nieważne. Gówno mnie to obchodzi, szczerze. No nie wiem, nie wiem, naprawdę. 1200 robuxów i macie 10 huge petów, nie? No widzowie, kurna, 102 dychy równa się, czekajcie. Macie 310 milionów, nie? No i powiesz mi, że to nie jest pay to win, nie? Powiesz mi, że to nie jest pay to win. Starczy postać jeszcze godzinę na Trading Plaza i macie. Nie? Skipnijcie się, błagam, skipnijcie się, błagam. Jakie gówno. Dobra, i teraz ja czekam 30 sekund. No i idziemy tam. O ty śmieciu mały. <laughs> Chłop został skipnięty, dobra. Ja pierdzielę. A i przypominam, że możecie dołączyć do mojego Discord serwera, bo trochę rozwinąłem, są tam levele, ekonomia tam jest, więc można się trochę pobawić w work i tak dalej po prostu. I można oczywiście, tak jak mówię teraz, trochę się pobawić, nie? Jakby ogólnie chcę zrobić trochę lepszy ten serwer Discord, ale ciągle go ulepszam, jakby jest anty-spam. Może nie anty-spam, ale no jest, w sensie jest, no. Jest anty-spam, jest anty-invite, jest anty-przekleństwa też, więc no. Ale dobra. Ogólnie możecie tam dołączyć, bo coraz bardziej rozwijam ten serwer Discord. Są tam levele, ekonomie, jakiekolwiek tam nawet po prostu eventy. Więc no. Konkursy raczej też na anarchii tym bardziej na razie będą. Ale z Simulatora też będę mógł robić, z Pets Go też będę mógł robić jakieś konkursy, tylko po prostu chcę, żeby było więcej osób, bo to nie ma sensu, że ja daję konkursy i nikt na to nie dołącza, więc no wiecie. Dobra, ogólnie to trafiłem tego huge'a mega szybko, bo dosłownie 2 godziny po evencie mega się cieszyłem, bo nieraz już trafiłem huge'a. Tam macie ile razy już przeszłem właśnie do tego, 146 razy, ja to miałem za 12 razem jakoś.
I no najlepsze jest to, że ja kiedyś Huge Pancake'a, nie? Jak dodali tego za free gifty, nie wiem, no free gifty, czyli tutaj kiedyś to było, teraz jest gdzieś tutaj. Jak pójdziecie sobie na Home'a. No i ogólnie no, ja to wyszłem jakoś z moim kolegą z klasy ogólnie. Pograłem trochę chyba z półtorej godziny. Trzeba było 2 godziny, no i wyszliśmy trochę pograć w inną grę z pół godziny. No i weszliśmy. No i było 2 godziny, co nie? I ja to, mój kolega najpierw to odebrał, ja to odebrałem i ja jako chyba 50. na świecie właśnie dostałem tego Huge'a, więc to było porąbane, albo może nie 50, to jeszcze było w Pet Simulator X, może nie 50, ale na pewno do setki na pewno, widzowie, nawet może być, że 10 byłem, no naprawdę, teraz nie kłamię, no serio, nie, ale dobra, tutaj macie w ogóle Secret Rooma takiego, więc yo! Ogólnie, co w tym update'cie? No nic, właśnie o to, widzowie, chodzi. Tutaj nic nie dodali do tego update'u, no. Tak naprawdę. Dodali tylko stanie na awku i tyle. Szanse na tego Huge'a z wszystkimi upgrade'ami macie 1 na 37,5 tysiąca. Więc no, a bez upgrade'ów żadnych, bez żadnych upgrade'ów tych, co nie? Bez żadnych tych upgrade'ów macie 50, 1 na 50 tysięcy. Więc no, nie jest to takie łatwe. No a jak przed update było 1 na 10 tysięcy, a ja wymaksowałem sobie to od razu i miałem 1 na 7,5 tysiąca. Najlepsze jest to, że ja i tak tego nie miałem od razu wymaksowanego, tylko miałem gdzieś tutaj i miałem dopiero robić tą ostatnią, nie? Więc no tak czy siak. Może powinienem zostawić, bym miał większego lucka, co? Może to jest właśnie taki secret od Prestona, rozumiecie, widzowie? Nie no dobra, no trochę nudno tutaj tak naprawdę, widzowie, jest. Więc no trochę już stąd raczej pójdziemy, bym powiedział. No i dobra, pójdźmy stąd, pójdźmy na Trading Plaza coś zobaczyć może. A i ten Adoption Token Boost, co nie? On jest tutaj. Ten, no to go można używać na 15 minut. Tak samo ten Ultra Adoption, to też można go używać na 15 minut i wchodzicie tutaj i właśnie. Ja pierdzielę, serio. Serio. Is this a serious? Dobra. Czekajcie, wyjdę i jeszcze raz wejdę. Kurna, co? Wyjdę i jeszcze raz wejdę, nie no, pozdro. Bardziej na odwrót.
Dobra. Skip trading plaza. Dobra, ogólnie, no to myślę, że można coś wyrwać za taką cenę, ile ja teraz mam diaksów. Zbieram na kolejnego huge'a, ale mogę coś powydawać na odcinek. Dobra, jak będzie dużo lajków, to widzowie wydam 5 milionów, dobra? Jak będzie dużo lajków, to wydam 5 milionów. Albo jak będą 5 subskrypcji pod tym filmem, co najmniej, no to wtedy mogę wydać te 5 milionów, żeby sobie zostawić trochę. Ale zobaczmy, co bym tak najbardziej chciał ogólnie. Nie mam chyba czegoś takiego oprócz huge'ów, tytaników, nie? No te książki, ale co tutaj niby jest fajnego? Ja pamiętam, jak kiedyś to dostałem za... I to kosztowało 5 milionów. Przestałem trochę grać i to już kosztowało 17 milionów i to wtedy sprzedałem, nie? Ale jaki biznes to był? Uhuhu. Albo dobra, lepiej widzowie, mogę wydać całe swoje diaksy, ale jak będzie 5 lajków. Co najmniej. Albo 5 subskrypcji. Jeszcze zobaczymy, dobra? Dobra. No ale fajnie, żeby było dużo lajków i dużo subskrypcji po prostu pod tym filmem. Dobra, czy jest jeszcze coś, które taki jest dosyć shiny? Ej, dobra, Tap Teamworka nie mam, a jest chyba git, więc... Jest dosyć tani, widzę, no więc dlaczego nie? Skoro jest taki tani, to trzeba korzystać. Gdzie on jest? Ty, tutaj jest. Ile? Ej, serio tylko tyle? Dobra, ten Tap Teamwork jest, przysięgam, taki... Ale nie, dobra, nienawidzę takich ludzi, nie? Czekajcie, mam w ogóle te Tap Teamworki, czy właśnie nie mam, bo już nie wiem. A ja mam, dobra, to nie, to nieważne. Aha. Aha. 3 tytaniki na tym serwerze. 3 tytaniki są na tym serwerze. Aż źle mi się na to patrzy, że ja ich nie mam. <laughs> Nie, no dobra. Ale nie wiem, naprawdę. To jest taki wysiłek mieć 3... Albo pieniądze. Ja, ej, no dosłownie, no widzowie, to jest dosłownie pay to win, nie? Dobra, no. Z tego odcinka to na tyle myślę, że, więc no widzimy się w kolejnym. No.